Szczęść Boże, witam po chyba krótkiej w sumie przerwie, bo myślałem, że dłużej wytrzymam bez kamery, ale jednak no, nagrywam to w styczniu i chyba to publikuję też w styczniu. Także witam po przerwie i witam też tak ogólnie na kanale, bo będą duże zmiany, dużo filmów też jest ukrytych i jeżeli chcecie wrócić do jakiegoś filmu, to możecie wejść w zakładkę playlisty i tam sobie wybrać, jaką playlistę chcecie obejrzeć, cringe as fuck, co tam jeszcze można. No tam są różne filmy, które nie są ogólnie na kanale już widoczne, ale są w playlistach, więc wszystkie filmy nadal można oglądać, tylko nie z pozycji wyszukiwania. Jak wpiszecie parodia Szusz, to już się nie pojawi moja parodia, tylko właśnie w playlistach. Dużo zmian będzie, to będzie, może jeszcze jakoś go tam udoskonalę, to będzie kadr do takich typowych filmów pogadankowych. Nie wiem, czy takich będzie dużo, czy mało, to po prostu wszystko wyjdzie w praniu. Na pewno powiem, jakich filmów nie będzie, bo to jest najważniejsze i też możecie od razu, że tak powiem, <laughs> odejść, bo no, jeżeli będziecie pisać komentarze, kiedy parodia czy coś, no to to nic tak naprawdę nie, naprawdę nie wskóra, bo skończyłem z parodiami, to już jest moja taka ostateczna decyzja. To nie było wszystko proste, przemyśleć sobie co, jak yy, i tak dalej, natomiast no, przychodzi taki moment, że podejmuje się pewne decyzje, więc postarałem się jak najbardziej świadomie podjąć decyzję, że takie zmiany są. Także parodii już więcej nie będzie. Mówię, zakładka playlist na kanale Cringe as Fuck, można sobie oglądać, jeżeli macie ochotę. Nie będzie parodii, więc jeżeli ktoś jest tylko dla parodii, no to też liczę się z tym, że dużo widzów mi pewnie odejdzie, no ale takie jest życie, nic z tym nie zrobię. Także cringe as fuck nie będzie. Nie będzie również filmów o keto, o diecie kecie, ponieważ ja już nie jestem na diecie kecie i też nie będę wam udawać, że jestem, kiedy nie jestem. Styczeń to był taki miesiąc dużych przemyśleń, dużych zmian, bo i przeprowadzka, i zmiana pracy, i zmiana tego też kanału. Myślałem na początku w ogóle, że on zniknie, że nie będzie już tak naprawdę mirabout, ale no jest i wróciłem, bo tak naprawdę mam tutaj Was, mam moich widzów i wiem, że dużo osób się zżyło. Bardzo w ogóle dziękuję za komentarze, że czekacie i w ogóle co tam u mnie, więc jak widzicie, u mnie wszystko dobrze, żyję. Jestem już po przeprowadzce, także w miarę się urządziłem. Nie obiecuję konkretnych dni, czy tam, że jeden film, nie wiem jak to będzie tak naprawdę. Na początku pewnie dosyć często będzie, bo stęskniłem się za wami, za komentarzami i tak dalej, więc pewnie na początku będzie takie, wiecie, że często nagrywam, bo długo, długo jednak przerwa była. Prawie miesiąc w sumie, jak ja to nagrywam, no to ostatni film był chyba nagrywany w Wigilię albo dwudziestego trzeciego, czy po świętach, już nie pamiętam, ale okolice świąteczne, właściwie święta, więc no prawie miesiąc już... Yy, nie nagrywałem. Na początku pewnie będzie trochę więcej filmów, a potem to się jakoś tam wyrówna, czy to będzie jeden w tygodniu, czy, czy dwa razy w tygodniu, czy może raz na dwa tygodnie, nie wiem. Natomiast tak jak mówię, nie będzie o, o diecie kecie, nie będzie parodii, co tam jeszcze, co było, a czego, no nie będzie vlogów takich, że chodzę, pokazuję, nie będzie filmów też z podróży. Więcej po prostu zostawię dla siebie, więcej prywatności, że tak powiem. Więc takich filmów na pewno nie będzie. No to co będzie w takim razie, zapytacie? Na pewno będą haule i raczej będą to haule spożywcze, ale może też jakieś haule takie mieszkaniowe, o ile jeszcze coś kupię, wątpię, bo raczej to mieszkanie Jest już urządzone, w sensie już mam je gotowe tak jak chciałem, więc chyba niczego nie dokupywa-, dokupy, dokupo-, nie będę kupować niczego, mam nadzieję. Raczej tylko spożywcze haule, gotowanie, ale nie będą to też przepisy, nie będzie na przykład przepis na, bo ja raczej nie używam przepisów, w sensie ja gotuję na oko. Na oko to w szpitalu umarł, tak moja mama mówi, na oko. I po prostu będzie takie bardziej gotowanie ze mną, tak jakbyście, nie wiem, byli u znajomych i razem gotujecie, tak? No to na tej zasadzie to będzie, że ja nie będę podawać proporcji, po prostu mniej więcej, na przykład biorę mięso mielone, dodaję sól, pieprz, nie mówię ile czego, no bo ja sam tego nie liczę, nie mierzę i jeżeli ja to mam robić, to odechce mi się zupełnie nagrywać, bo no ja tego na co dzień nie robię, że nie robię zgodnie z przepisem, nie odmierzam, chyba że będzie na przykład taki odcinek, że ja coś robię po raz pierwszy, no to wtedy będę się posiłkować przepisem, no i wtedy mogę przepis posiłkować. Albo na przykład odtwarzam danie Magdy Gessler i robię jakieś tam danie z jej przepisu. Więc może coś takiego będzie, zobaczę. Raczej to będzie takie gotowanie, mówię, na oko. Taka seria gotowanie na oko. Ogólnie filmy raczej będą nagrywane w kuchni, także właśnie gotowanie, haule spożywcze, a pogawędki właśnie będą nagrywane tutaj przy biurku i yy, nie wiem, jakie to będą pogawędki, tak a propos, no bo mówię, że będą haule, będą y, odcinki z gotowania i będą właśnie może jakieś pogawędki, tak myślę. W ogóle następnym razem bardziej się przygotuję, jak już będzie jakaś pogawędka yy, sarkastyczno-humorystyczna. Postawię lampę, bo teraz tak naprawdę doświetla mnie tylko lampa taka sypialniana, ale mam przecież tą taką lampę, yy, co to za lampa? Studyjna to się chyba nazywa, taka duża i ja sobie ją postawię i będę lepiej doświetlony. To znaczy ja nie wiem, ja widzę w podglądzie takim malutkim, że jestem dosyć ciemny, ale może mi się to jakoś w montażu uda podnieść. Też zobaczę coś, co z dźwiękiem, bo na razie nagrywam to bez mikrofonu, bo chcę sobie jak najbardziej ułatwić pracę, ponieważ mam starego laptopa, na którym w ogóle nie da się montować, w sensie on się tak tnie. Filmy będą jak najbardziej proste, bo taki mam laptop i taki mam sprzęt. Nagrywam też taką wielką lustrzanką, którą mam, ale nigdy nie używałem, bo ona jest nieporęczna. No ale skoro nie będzie vlogów takich z ręki, tylko filmy raczej gdzieś tam na statywie albo w szafce was umieszczę, kamera będzie stała, także może być taka duża, a ona działa, a ta mała niestety vlogowa się zepsuła i nie, w sensie zepsuła, no nie działa, no już ma, jest wysłużona, nagrywałem bardzo nią często i ona ma już chyba z sześć lat czy pięć lat, no jest dosyć stara. I co jeszcze będzie? Aha, no i najważniejsze też chyba tutaj właśnie, no w kuchni to by nie miało sensu, myślę, że bardziej tu będą, a chociaż w kuchni. Będą testy jedzenia różnego, na przykład, jeżeli mi coś wyślecie, bo w opisie będą zaw- będzie zawsze link do paczkomatu. Jeżeli chcecie, to InPostem możecie mi coś wysłać do testowania, albo coś od Was, jakąś, nie wiem, pracę artystyczną, albo coś takiego, co mogę pokazać, bo będzie też otwieranie paczek od widzów, czyli paczki od widzów. Nie wiem tak naprawdę, która seria będzie częściej i co, seria, bo nie będzie żadnych serii, ale które filmy będą częściej, które rzadziej, bo to tak z, z, naprawdę zależy wszystko od życia. Jak będzie dużo paczek, to będzie film z paczkami, jak będę akurat musiał coś ugotować, to przy okazji włączę kamerę i ugotuję. To będą takie filmy, w sumie nie wiem jakie, ale jakieś będą. Będą takie, że możecie sobie wziąć kawkę, herbatkę, obejrzeć, wysłuchać i Zjeść może coś przy, przy okazji. Mam kilka paczek, także na pewno będą na początku dwie, dwa odcinki paczek od widzów, bo mam pod łóżkiem schowane paczki od Was, także dziękuję za wszystkie, na pewno je niedługo otworzę. Czyli w skrócie odcinki w kuchni to będą haule spożywcze, to będzie gotowanie oraz testowanie. I tam będzie testowanie różnych jedzeń. Ja już nie jestem na diecie kecie, także pewnie raczej słodycze nie, ale myślę jakieś takie dziwne, no nie wiem, no zobaczymy, co to, co to będzie tak naprawdę. Takie trzy rzeczy kuchenne, a reszta rzeczy będzie tutaj nagrywana na tle mapki i lampki. W ogóle próbowałem ją, ją zapalić, ale wtedy ja jestem jeszcze ciemniejszy niż jestem, więc jednak ją zgaszę i zapaliłem tylko tutaj w kubku takie małe lampki, o, od razu rozjaśnione, takie małe lampki choinkowe. Jeszcze będę kombinować, na razie niech się palą, może świecą, czy świecą bardziej. Tutaj będą takie pogadanki i paczki od widzów właśnie, czyli od Was też będą otwierane na tym tle. Także to tyle. Dużo zmian, też pytaliście w komentarzach co, jak i, i, i dlaczego, więc właśnie mówię, że już jest, jestem przeprowadzony, jestem zmieniony pracująco. W sensie pracę zmieniłem. No jakieś takie też zmiany umysłowe, psychiczne zmiany zaszły. Także tyle. Jest wszystko dobrze. Natomiast no mówię, nie wiem jak często będą filmy. Pewnie ten wrzucę, za chwilę wrzucę haul z siaty, z Lidlaka, bo byłem w Lidlaku po długim czasie, bo niestety ja mam teraz Lidlaka daleko. Mam obok Biedronkę, mam obok Aldi, ale no nic mnie tak jednak nie, nie fascynuje jak Lidlak, także chyba raczej będą te haule z siaty z Lidlaka, ale może też z innych sklepów się przekonam, może do czegoś. Filmów roślinkowych też już nie będzie, więc jeżeli to ktoś jest dla roślin, no to też tego nie będzie z tego powodu, że pokazując rośliny musiałbym pokazywać mieszkanie, a jednak chcę, tak jak już mówiłem w ostatnim filmie, który był przed tym filmem, bo to jest film taki powitalny, można powiedzieć, po zmianach, także film był pożegnalny, ten jest powitalny. I tam powiedziałem właśnie, że no chciałbym zachować więcej prywatności, chyba w tym też to powiedziałem, dlatego no nie chcę pokazać ani mieszkania, czy gdzieś tam siebie w takich prywatnych rzeczach, prywatnych rzeczach, prywatnych momentach bardziej, typu podróże, które są bardziej odpoczynko-, odpoczynkiem, bo YouTube to nie jest moja praca, to jest moje hobby i pasja. Chciałbym, żeby tak pozostało. Jeżeli się uda zrobić z tego pracę, to spoko. Natomiast na razie ja mam pracę, która pochłania mnie i zajmuje sporą część mojego życia i nie chcę po prostu poświęcać drugiej części życia na YouTube, bo chcę też mieć prywatne życie, a jeżeli ja będę poświęcać dużo czasu na YouTube'a, to niestety będę pracować tak naprawdę na dwa, a nawet trzy etaty, bo nagrywanie i montowanie to czasem jest osobno jakby to traktuję, bo montowanie na moim laptopie to zajmuje tyle czasu, że dajcie znać też, co tam, co tam u Was, co tam w nowym roku. Ja oczywiście Wam życzę na koniec jeszcze tak wszystkiego dobrego w nowym roku, bo mamy nowy rok. Też oglądałem różne filmy takie, wiecie, różne. I tam było, że hasło przewodnie roku i każdy tam jakiś youtuber czy youtuberka wybierali, jak tam gadali o, o podsumowaniach czy planach, no to gadali właśnie yy, Hasło przewodnie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego czy coś takiego. Więc u mnie na pewno jest to zmiana. To jest takie ogólne hasło. Zmiana <laughs> wszystkiego tak naprawdę. Zmiana życia, pracy, mieszkania, YouTube'a zmiana. No dużo jest tych zmian, także to, to będzie taki rok zmian. On się zaczął w, pod koniec zeszłego roku, te zmiany, i one będą trwały pewnie jeszcze dosyć długo. Ale no zmiana i ja zmiany zawsze traktuję bardzo pozytywnie. Chyba tyle. Nie wiem, co mam więcej gadać. Przedłużam trochę na siłę, także będę kończyć i tyle.